Ho, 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 ho.
Szanowni Państwo, ci, którzy mnie oglądają, ja nie powiem dzisiaj nic oryginalnego. Wśród tych milionów czy miliardów życzeń, które składane są z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku, ja niczym się nie mogę wyróżnić. Chciałem wszystkim tym, którzy obecnie pracują na wydziale, pracowali lub będą pracować na Wydziale Geodezji Górniczej i Inżynierii Środowiska, a także studiowali, studiują lub będą studiować na Wydziale Geodezji Górniczej i Inżynierii Środowiska oraz tym, którzy nie mają tego szczęścia, żeby pracować albo studiować na tym wydziale, niezależnie od tego życzę wszystkim wesołych, zdrowych i sympatycznych świąt. Studentom życzę szczęścia przy egzaminach, to jest zawsze potrzebne, zdrowia, sprawiedliwych ocen, zainteresowania swoim zawodem i tego, ażeby mieli jasne perspektywy zatrudnienia, pracy i dobrego wynagrodzenia. Pracownikom życzę wszystkiego dobrego, ażeby znaleźli poprawne proporcje pomiędzy zaangażowaniem w pracę a życiem domowym. Życzę im sukcesów, zadowolenia, zazdrości kolegów i dobrego samopoczucia. Życzę sukcesów i zdrowia przede wszystkim. Pozostałym również życzę tego samego i wesołych świąt i szczęśliwego nowego 2017 roku. Dziękuję.